Dziś na śniadanie idziemy z plecakami, bo za chwilę ruszamy dalej, ale najpierw patongo, czyli takie nasze pączki, tylko trochę w innej formie, które bardzo często są maczane w słodzonym mleku skondensowanym. A teraz już czas na autobus, który niestety spóźnił się dwadzieścia minut, ale to tu standard. A sam autobus trochę bieda, bo strasznie mało miejsca pod nogami, ale na start dostaliśmy w cenie biletu wodę oraz suszone banany. Ogólnie wiało tak mocno i nie można było tego wywietrznika wyłączyć, że musieliśmy się ubrać. Po drodze jak zwykle ładne widoczki, potem trochę czasu przy kąpie i kolejne zaskoczenie, bo okazało się, że do naszego biletu dołączony był voucher na jedzenie i po dwóch godzinach drogi dostaliśmy kolejną przekąskę. Tym razem była ona do wyboru i wzięliśmy sobie pomarańcze. Podróż zajęła nam cztery i pół godziny, a miała zająć trzy. Ale to też normalka. Ale normalne nie jest to, że ja się cieszę na takie ciepło. Ale w tym przypadku mega się cieszyłam, bo serio mocno zmarzłam. A potem taksi. Na piechotę mielibyśmy godzinę, a tak wyszło siedem minut samochodem. Taksówkarz w czasie jazdy komentował TikToka. No i jesteśmy na miejscu i szok, bo mamy piękny pokój, aż za piękny jak na Tajlandię, ale hitem jest łóżko, które mamy pokryte folią. Potem czas na obiad. Trafiliśmy do klimatycznego miejsca i na obiad wzięliśmy nowość. Khao Soi Nam Sai, czyli lokalny bulion z mięsem, chrupiącym makaronem i dodatkami. U mnie to marynowana kapusta, cebula i limonka. No pychota. A potem powrót do domu i do pracy.